A, dzieci, złapcie się czegoś!
O, o, o! Nadal o, uważacie, o, że mam być cierpliwy?
Będziemy bardziej cierpliwi wobec twojej niecierpliwości.
No dobra, o, czas? Bohatera? Co, mam coś w nosie? Nie, żeby mnie to obchodziło.
Um, widzę, Ben, że główka pracuje.
O, nie powiedziałaś tego.
Żartowałam.
Okej, spadam. O, o, o! No dobra, cwaniaki. Mam dla was nieciekawą prognozę. Gradobicie, spadnie na was deszcz pięści.
On... Z...
Haha, nie, nie mogę.
Tyle emocji.
Ach, nie śmiać się!
A, emocje śmieszne i straszne.
O, o, a, yeah! O, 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 a, o, o! Sztorm wylatuje aż w kosmos? To to mieli na myśli, mówiąc kosmiczny cyklon.
To była wesoła zabawa, ale widziałeś już zbyt wiele.
Chociaż nie jest nam wcale do śmiechu, bo pogodyni nie odczuwają szczęścia.
Przygotuj się, to twój koniec.
Koniec? Dopiero się rozkręcam! Jaki macie problem z emocjami tak w ogóle?
Emocje są nieefektywne i słabe.
My mamy plan, a emocje są nieprzewidywalne.
W sumie to prawda. Zupełnie jak pogoda. Dobra, cwaniaki! Pokażcie, co potraficie! Tej odpowiedzi się nie spodziewaliście!
Ha? Sam chciałeś.
Nieefektywne!
A!
Słabe! Nieprzewidywalne! Ha! Jak dziecko we mgle! Taki żart, bo nie trafiłeś! Bo nic nie widzisz, co? Ugh!
A? O!
Podmuch, skup się!
Sam się skup, graciu.
Wygląda na to, że jednak emocje rosną, prawda? Ha? Uuu!
Mówiłem Radzie, że z takimi humorami nie nadajesz się do tej misji.
Humory u mnie? Przecież to ty chciałeś przyspieszyć fazę drugą. Ile ty masz lat?
Jej, ale by było beznadziejnie, gdyby jakieś irytujące roboty próbowały mnie teraz dopaść. Właśnie teraz, kiedy tak bardzo chcę dotknąć tego czerwonego światełka.
Irytujące?
Nie jesteśmy irytujący!
Ty jesteś irytujący.
Nie słyszę, co mówicie, ale chyba jesteście zirytowani.
Haha!
Ups, tego nie przewidziałem!
Żałuję każdej sekundy mojej egzystencji.
Powiedziałbym, że was kocham, gdybym miał emocje, których nie mam.
A?
Jeszcze się kiedyś spotkamy, człowieku!
Pogodyni wciąż nie powiedzieli ostatniego słowa!
Tak, dobrze mówi!
Uaa! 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 Uaa!
O.
A, a, chyba sztorm się skończył.
Uaa!